W górach, gdzie cisza ma własny oddech, a śnieg przykrywa wszystko jak całun, żył człowiek, który uciekł od ludzi, aby zbliżyć się do Boga. Brat Anzelm Kosiński, dawny benedyktyn, zamieszkał w drewnianej chacie pod szczytem, gdzie nawet echo brzmiało jak modlitwa. Zbudował wokół siebie świat z kamienia, drewna i postów. Dni mierzył różańcem, noce westchnieniami. Nie potrzebował nikogo, ani ciepła ludzkich słów, ani wspólnej modlitwy. Wierzył, że samotność jest czystsza niż wspólnota, a cisza bardziej święta niż śpiew chóru. Jednak w tej ciszy zaczęło coś szeptać. Najpierw delikatnie, potem coraz wyraźniej. Nie były to głosy z doliny, lecz echo jego własnego serca, które zwolna stawało się twarde jak lód. Zamiast pokory wyrastała w nim duma. Myślał, że tylko on rozumie Boga, że tylko jego modlitwa jest prawdziwa, że klasztory i kapłani dawno zapomnieli, czym jest czystość ducha. Każdego ranka wychodził przed chatę i wpatrywał się w krzyż, który wbił w ziemię z surowego drewna. W słońcu wyglądał jak raniona belka, jak wspomnienie krzyża z Golgoty. Anzelm klękał przed nim, lecz nie modlił się o miłosierdzie. Modlił się o siłę, by wytrwać w swojej samotności. Pewnego dnia przyszedł do niego wędrowiec. Zziębnięty, z twarzą pooraną wiatrem, poprosił o kawałek chleba i ciepła. Anzelm milczał. W końcu podał mu kromkę, ale spojrzał z góry. Jak sędzia, nie brat. Dziękuję, ojcze, powiedział przybysz. Niech pan ci wynagrodzi. Pan wynagradza tylko czystość, odparł sucho pustelnik. A świat jest brudny. Wędrowiec spojrzał mu w oczy. Były tam łzy, których Anzelm nie rozumiał. Czasem to, co brudne, czeka tylko na dotyk, by stać się czyste, wyszeptał nieznajomy i odszedł w śnieg. Dopiero gdy jego sylwetka zniknęła w mlecznej mgle, pustelnik poczuł niepokój. Jakby ktoś postawił przed nim lustro, w którym zobaczył nie świętego, lecz człowieka, dumnego, chłodnego, pustego. Tego wieczoru wiatr przyniósł do jego chaty dźwięk dzwonów z doliny. Były słabe, lecz prawdziwe. Anzelm ukląkł, zamknął oczy i po raz pierwszy od lat nie wiedział, do kogo się modli. W ciszy usłyszał echo słów. Nie przyszedłem, byś służył sobie, lecz mnie. Zanim góry zamknęły go w swoich ramionach, brat Anzelm był znany w klasztorze w Tyńcu jako człowiek głębokiej wiary i niezmiennego milczenia.
Jego dłonie znały rytm modlitwy tak, jak dzwony znały porę jutrzni. W oczach młodszych zakonników był jak skała, niewzruszony, czysty, pewny. Ale nawet skały mają w sobie pęknięcia, których nie widać, dopóki nie przyjdzie mróz. Wszystko zaczęło się pewnego zimowego wieczoru, gdy do klasztoru przybyła kobieta z dzieckiem. Błagała o pomoc, o chleb i schronienie. Przeor polecił Anzelmowi, by udzielił jej wsparcia. Zrobił to, lecz w oczach kobiety dostrzegł coś, czego nie potrafił zrozumieć. Wdzięczność, ale i pytanie, którego nikt nie odważył się wypowiedzieć. Dziecko chorowało. Umierało powoli w zakrystii, owinięte w stary habit. Anzelm modlił się dniami i nocami, by Pan uczynił cud. Cudu nie było. Rankiem znaleziono matkę i ciało chłopca w objęciach zimna. Kobieta nie przetrwała rozpaczy. Tamtego dnia coś w nim pękło. W ciszy chóru wśród pieśni benedyktynów jego serce stało się ciężkie jak ołów. Zrozumiał, że jego modlitwa nie ocalała nikogo. Ani jej, ani dziecka, ani jego samego. Po mszy zdjął habit, położył go na ławce i wyszedł. Bracia próbowali go zatrzymać, lecz Anzelm powiedział tylko: jeśli Bóg milczy wobec niewinnych, to może nie chce już słuchać winnych. Zniknął w śniegu, niosąc w sobie coś, co przypominało wiarę, ale nią nie było. W Tatrach odnalazł ciszę, która miała uleczyć duszę. Kupił od pasterza małą chatę z bali, daleko od dróg i ludzi. Początkowo modlił się gorliwie, z wiarą, że pustka oczyści serce. Dni spędzał na postach, w nocy pisał w starym zeszycie myśli o czystości, o walce z grzechem, o światłości, która wymaga samotności. Jednak w tej samotności zaczęło kiełkować coś innego. Niepokój, lecz pogarda. Patrzył z góry na dolinę, gdzie ludzie budowali domy, żenili się, grzeszyli, śmiali się. Nie wiedzą nic o Bogu. Myślał. Ich modlitwy są płytkie jak strumień po roztopach. Z czasem zaczął odmawiać modlitwy nie z miłości, lecz z obowiązku. Zamiast prosić, oceniał. Zamiast przebaczać, odgradzał się coraz wyżej murami dumy. Zimą odwiedzali go czasem pasterze. Przynosili mleko, chleb, nowiny z doliny. Anzelm przyjmował je chłodno, jakby kontakt z nimi mógł go skalać. Gdy jeden z nich zaproponował, by wspólnie się pomodlili, pustelnik odpowiedział: modlitwa jest dla tych, którzy jeszcze nie poznali ciszy. Pewnego dnia znalazł w lesie rannego wilka. Zwierzę miało przestrzeloną łapę, krew barwiła śnieg. Anzelm zbliżył się ostrożnie, ale nie z litości. Patrzył na cierpienie jak na przypowieść o grzechu.
Tak kończy każdy, kto ufa ludziom, powiedział półgłosem. Wilk spojrzał na niego, wyjąc cicho, jakby błagał. Pustelnik odszedł. Tamtej nocy nie spał. Słyszał w myślach ten wycie, jak modlitwę, którą sam odrzucił. Rankiem wrócił, lecz było już za późno. W śniegu leżało tylko ciało, zamarznięte, ciche. Podniósł krzyżyk z drewna, który nosił na szyi, i uderzył nim o skałę. Gdzie jesteś, Boże? Zawołał. W ciszy, którą stworzyłeś, nie ma już ciebie. Echo odbiło się od gór i wróciło do niego. Puste, chłodne, jak odpowiedź, której nie chciał usłyszeć. Z każdym miesiącem jego twarz stawała się surowsza. Broda siwiała, spojrzenie twardniało. W zeszycie, który dawniej był modlitewnikiem, zaczął pisać słowa gniewu. Ludzkość nie zasługuje na miłosierdzie. Samotność jest prawdziwym klasztorem. Pokora to kłamstwo dla słabych. Ale pewnej nocy, gdy burza szarpała górami, błyskawica uderzyła w sosnę przed chatą. Drzewo zapłonęło. Anzelm wybiegł, by ratować krzyż. W płomieniach ujrzał cień. Postać w prostym płaszczu, z oczami, które znał z dawnych ikon. Twarz była spokojna, milcząca, a jednak pełna bólu. Postać nie powiedziała nic. Spojrzała tylko na niego. Długo, głęboko. Wtedy Anzelm poczuł, jakby serce w nim zadrżało po raz pierwszy od lat. Ogień zgasł, a na ziemi, gdzie stała postać, został tylko ślad stóp w popiele. Tego wieczoru pustelnik zrozumiał, że samotność, którą uważał za czystość, była tylko ucieczką. A cisza, w której szukał Boga, była jego własnym milczeniem wobec miłości. Po nocy pożaru cisza stała się inna. Nie była już błogosławieństwem, ale brzmieniem winy. Brat Anzelm chodził po zboczach, zbierając spalone gałęzie i ślady swojego dawnego pyłu. Każdy krok wydawał mu się modlitwą, której nikt nie słuchał. Wkrótce spisał w zeszycie krótkie zdanie. Nie ma pokuty bez bólu. Zaczął pościć surowiej niż kiedykolwiek. Dniami pił tylko wodę ze strumienia, nocami klęczał na kamieniu, aż kolana krwawiły. Chciał, by Bóg go zobaczył, choćby przez cierpienie. Ale cierpienie, które nie rodzi miłości, rodzi tylko pychę. I ta pycha, jak lód, wciąż trwała w nim, niewidoczna, twarda, śmiertelna. Pewnego ranka poszedł do doliny, pierwszy raz od wielu lat. Chciał kupić sól i świecę. Ludzie patrzyli na niego jak na cień z lasu. Dzieci szeptały, że to święty, który rozmawia z niebem. Kobiety czyniły znak krzyża, a mężczyźni kłaniali się w milczeniu.
Anzelm nie wiedział, jak na to reagować. Czuł w środku ciepło. Nie pokorę, lecz dawną dumę. Gdy chłopiec podał mu chleb, zapytał: Ojcze, czy Bóg mieszka w górach? Pustelnik spojrzał w niebo i odparł: Bóg mieszka tam, gdzie ludzie milczą. Wracając, myślał o tym dziecku. O jego oczach, czystych, prostych. Pomyślał, że może nigdy nie zrozumie tej prostoty, bo zbyt długo próbował być świętym. Wiosną śnieg ustąpił i góry znów oddychały. Anzelm spędzał dni na naprawie chaty, na modlitwach, które coraz częściej zamieniały się w szept pytań. Czasem wydawało mu się, że ktoś stoi za nim, że ktoś go obserwuje. Gdy się odwracał, widział tylko krzyż i kamień. Pewnego dnia z doliny przybył młody ksiądz. Nazywał się Książ Marek. Miał zaledwie trzydzieści lat. Przyniósł list od opata Styńca. W liście nie było nakazu, tylko zaproszenie. Bracie Anzelmie, wróć. Nie po to, by służyć ludziom, ale by z nimi się modlić. Pustelnik przeczytał pismo, uśmiechnął się gorzko i oddał kopertę księdzu. Modlitwa wśród ludzi jest pełna hałasu, powiedział. A modlitwa bez ludzi jest pełna siebie, odpowiedział spokojnie Marek. Anzelm milczał. W jego oczach na chwilę pojawił się cień dawnej łagodności. Ale tylko na chwilę. Powiedz swojemu opatowi, rzekł wreszcie, że Bóg mnie tu zostawił, a ja nie mam prawa się stąd ruszać. Młody ksiądz pokiwał głową i odszedł, zostawiając na stole niewielki krucyfiks z brązu. Tej nocy Anzelm wpatrywał się w ten krzyż długo. Wydawało mu się, że metal lśni delikatnym światłem, jakby ktoś w nim tlił iskrę. I w tej iskrze po raz pierwszy od dawna poczuł nie gniew, ale smutek. Zaczął odprawiać własną pokutę. W każdą sobotę schodził do doliny, by pomóc ludziom przy żniwach lub naprawie dachów. Nie rozmawiał wiele, tylko pracował. Ludzie przyjęli go z ostrożnością, lecz i z wdzięcznością. Dzieci zaczęły biegać za nim, wołając: Ojciec z gór! Ojciec z gór! Początkowo nie odpowiadał. Ale pewnego dnia, gdy dziewczynka podała mu garść jagód, Anzelm uklęknął i powiedział: Dziękuję, dziecko. Niech Bóg błogosławi twoje ręce. Był to pierwszy uśmiech, jaki widziano na jego twarzy od lat. Jednak nocami wciąż słyszał ten sam głos. Cichy, delikatny. Nie przyszłem, byś służył sobie, lecz mnie.
Wiedział, że to nie echo, nie sen. Wiedział, że to ten, którego chciał zapomnieć. Jesienią, gdy mgły znów spowiły dolinę, Anzelm wrócił na szczyt. Na kolanach niósł nowy krzyż, ciężki, z drewna bukowego. Wbił go przed chatą, tak jak dawniej, i modlił się długo. Ale tym razem nie o czystość, nie o samotność, lecz o przebaczenie. Panie, szeptał, jeśli milczałeś, to może dlatego, że ja krzyczałem zbyt głośno. Wicher uderzył w ściany chaty, jakby odpowiadał. Pustelnik uklęknął w błocie i uderzył czołem o ziemię. Płakał. Po raz pierwszy od śmierci tamtego dziecka. Wtedy usłyszał dzwony z doliny. Te same, które niegdyś niosły mu niepokój. Tym razem ich dźwięk był łagodny, miękki, prawie czuły. Brat Anzelm wstał, otarł twarz i spojrzał w niebo. Zobaczył nad sobą jastrzębia, krążącego w kręgu. Nawet ptaki wiedzą, komu służyć, powiedział cicho. A ja musiałem się zgubić, żeby zrozumieć. Zima powróciła szybciej, niż się spodziewał. Śnieg przykrył dolinę grubą warstwą ciszy, a chmury zawisły nisko, jakby niebo chciało dotknąć ziemi. Brat Anzelm siedział przy piecu, ogrzewając dłonie, i czuł, że coś w nim znów zaczyna pękać. Pokuta dawała mu spokój, ale tylko z zewnątrz. W środku wciąż czuł pustkę. Czasem modlił się godzinami i nic nie czuł. Ani ciepła, ani obecności. Jakby jego słowa tonęły w śniegu. Zeszyt, w którym kiedyś zapisywał modlitwy, teraz był pełen skreśleń. Pisał w nim raz po raz jedno zdanie. Czy Bóg jeszcze mnie słyszy? Pewnej nocy, gdy wiatr bił w okna jak stado ptaków, Anzelm usłyszał pukanie do drzwi. Wstał z nieufnością, otworzył. Na progu stała kobieta, młoda, z oczami ciemnymi jak ziemia po deszczu. Ubrana w cienki płaszcz, drżała z zimna. Zgubiłam drogę, powiedziała cicho. Szłam do doliny, ale zawiał śnieg. Mogę się ogrzać? Anzelm skinął głową. Dał jej koc, nalał gorącej wody. Kobieta usiadła przy ogniu, a płomień odbijał się w jej oczach. Były w nich wdzięczność i coś jeszcze. Coś, czego pustelnik dawno nie widział. Życie. Rozmawiali długo. O Bogu, o samotności, o ludziach w dolinie. Mówiła, że ma na imię Maria, że uciekła od męża, który ją bił. Chciała zacząć nowe życie.
Anzelm słuchał jej w milczeniu. W jej słowach było cierpienie, które znał, i odwaga, której sam już nie miał. Kiedy zasnęła przy ogniu, patrzył na nią długo. I wtedy przyszła myśl, nieczysta, gwałtowna, stara jak grzech. Zawstydzony odwrócił wzrok. Wyszedł na zewnątrz w śnieg. Chciał uciec od siebie. Tam, pod krzyżem, upadł na kolana. Panie, wyszeptał, dlaczego pozwalasz mi upaść, gdy próbuję wstać? Nie było odpowiedzi. Tylko wiatr, który przyniósł szept, jak echo dawnej modlitwy. Nie po to cię oczyściłem, byś stał się z kamienia. Rankiem kobiety już nie było. Zostawiła tylko ślad stóp prowadzący w stronę doliny. Obok ognia leżał jej szal, ciepły jeszcze. Anzelm dotknął go drżącą dłonią i poczuł coś, czego się nie spodziewał. Tęsknotę. Nie za kobietą, lecz za bliskością, którą utracił, gdy postanowił być świętym. Cały dzień spędził w milczeniu. Pracował, palił w piecu, naprawiał dach. Ale wieczorem znów usiadł przy stole i napisał. Pokusa nie jest grzechem, dopóki człowiek pamięta, komu ma służyć. I choć słowa miały go uspokoić, czuł, że coś w nim znów się rozpada. Kilka dni później z doliny przyszła wieść. Młoda kobieta imieniem Maria zginęła w lawinie. Znaleziono ją przy starym szlaku, z różańcem w dłoni. Anzelm długo wpatrywał się w śnieg za oknem. Poczuł, jak jego serce drży, jakby pękało. Po raz pierwszy od dawna nie chciał się modlić. Nie miał siły. Wyszedł w noc, w śnieg po kolana, aż do krzyża. Ukląkł i spojrzał w niebo, które było czarne i puste. To znowu ja, powiedział cicho. Ten, który nie umie już być ani świętym, ani człowiekiem. Łzy zamarzały mu na brodzie. W ciszy słyszał tylko własny oddech i wtedy zobaczył światło. Słabe jak płomień świecy, daleko między drzewami. Pomyślał, że to może pasterze, może błędny ogień. Ale coś kazało mu iść. Światło prowadziło go przez las, aż dotarł do polany. Tam na śniegu leżał krzyż z dwóch gałęzi, zrobiony rękami kobiety. Obok ślad różańca. Anzelm uklęknął i rozpłakał się jak dziecko. Panie, jeśli chciałeś mnie nauczyć, czym jest miłość, zrobiłeś to przez ból, szeptał.
Ale ja wciąż nie umiem jej dawać. Z oddali znów zabrzmiały dzwony. Tym razem słyszał je inaczej, jakby ktoś wzywał go do powrotu. Wstał powoli i spojrzał na niebo. Śnieg przestał padać. Wśród chmur pojawiła się gwiazda. Jedna, jasna, nieruchoma. Wtedy Anzelm zrozumiał. Nie chodzi o to, by być czystym, ale by być blisko. Wiosna przyszła cicho, jak przebaczenie. Śnieg topniał powoli, a z jego wnętrza wypływały strumienie, srebrne jak modlitwy, które wracają po długim milczeniu. Brat Anzelm wstawał każdego dnia o świcie, klękał przed krzyżem i modlił się krótkimi słowami. Niech twoja wola będzie większa niż mój żal. Jednak wewnątrz wciąż nosił ciężar. Czuł, że coś w nim pozostało niedokończone. Pokuta nie oczyściła go całkiem. Czasem w ciszy słyszał głosy dawnych dni, śmiech mnichów z Tyńca, płacz dziecka, które nie przeżyło, szept Marii w płomieniach świecy. Wszystko to wracało jak echo, które Bóg wysyła człowiekowi, by przypomniał mu jego własne serce. Pewnego ranka Anzelm obudził się wcześnie, zanim jeszcze wzeszło słońce. Mgła leżała na górach jak mleczne morze. Wyszedł z chaty, bose stopy zanurzył w rosie i poczuł, że ziemia oddycha. Po raz pierwszy od lat uśmiechnął się lekko. Wtedy usłyszał głos. Nie z zewnątrz, lecz z głębi. Spokojny, ciepły, bez gniewu. Dlaczego wciąż próbujesz zasłużyć na miłość, która już jest twoja? Zamarł. Spojrzał na krzyż. Wydawało mu się, że belka drży lekko w wietrze, a światło świtu spływa po niej jak cień dłoni. Kim jesteś? Zapytał szeptem. Tym, którego próbowałeś uciszyć w sobie. Anzelm uklęknął. Jego serce biło mocno, ale nie ze strachu. Poczuł ciepło, które nie pochodziło od ognia ani słońca. Widział teraz przed sobą postać. Prostą, w jasnej szacie, z twarzą zmęczoną, a jednak pełną spokoju. Niebo rozjaśniało się powoli, jakby dzień wstawał tylko dla tej chwili. Panie, wyszeptał Anzelm, przez lata chciałem być czysty, ale tylko raniłem. Uciekałem, bo nie umiałem znieść twojego milczenia. Jezus spojrzał na niego z łagodnością, która nie potrzebowała słów. Potem podszedł bliżej, dotknął jego ramienia i powiedział: Nie prosiłem cię, byś był czysty. Prosiłem, byś kochał.
Pustelnik spuścił głowę. Łzy spływały po jego brodzie jak deszcz po skałach. Ale ja zapomniałem, jak to się robi, szepnął. Nie zapomniałeś. Po prostu przestałeś słuchać. Wiatr przeszedł przez polanę, poruszając gałęzie. Z dala słychać było dzwony z doliny, które niosły w sobie ton nowego początku. Anzelm wstał powoli. Czuł w sobie dziwny spokój. Patrzył na postać przed sobą, ale już wiedział, że nie stoi przed nim ktoś z zewnątrz. To on był w nim przez cały czas, w każdej ciszy, w każdym bólu, w każdej łzie, której nie chciał wypuścić. Czy jeszcze mogę wrócić? Zapytał. Jezus uśmiechnął się lekko. Zawsze wracasz, gdy zaczynasz słuchać. Postać rozproszyła się w świetle. Zostało tylko powietrze pachnące żywicą i cisza, która nie była już ciężarem, lecz błogosławieństwem. Tego dnia Anzelm zszedł do doliny. Ludzie patrzyli na niego z niedowierzaniem. Siwy, zmęczony, ale w oczach miał światło, którego wcześniej nie znali. Poszedł do kościoła, uklęknął w konfesjonale i powiedział do młodego księdza: Ojcze, grzeszyłem pychą, samotnością i brakiem miłości. Kapłan słuchał w milczeniu. Potem położył dłoń na jego ramieniu i powiedział: Bóg nie zapomniał o tobie, bracie. Czekał, aż przestaniesz udawać, że go nie słyszysz. Po spowiedzi Anzelm wyszedł na zewnątrz. Nad kościołem dzwoniły dzwony, a w powietrzu pachniało chlebem z piekarni. Zobaczył dzieci biegnące przez plac i kobiety niosące wodę. Każdy gest był dla niego modlitwą. Podniósł wzrok ku niebu. Światło słońca przebijało się przez chmury jak błogosławieństwo. Panie, powiedział cicho, teraz już wiem, komu mam służyć. Tego wieczoru wrócił do swojej chaty, zapalił świecę i otworzył stary zeszyt. Na ostatniej stronie napisał tylko jedno zdanie. Nie ma samotności w sercu, które kocha. Zamknął księgę, położył ją na stole i usiadł przy oknie. W dolinie błyszczały pierwsze światła, a nad górami unosił się dym z kominów. Uśmiechnął się po raz ostatni tego dnia, a w jego ciszy, w świetle świecy, zdawało się, że ktoś jeszcze tam siedzi, w białej szacie, z dłonią opartą o krzyż. Minęły tygodnie. Śnieg zniknął z gór, a zieleń wróciła tam, gdzie jeszcze niedawno leżało milczenie. Brat Anzelm nie schodził już do doliny codziennie. Wystarczyło mu patrzeć. Na niebo, na drzewa, na dym unoszący się z kominów w oddali. Patrzeć i słuchać. W ciszy słyszał teraz rzeczy, które dawniej zagłuszał modlitwą. Dźwięk strumienia był jak psalm, wiatr w gałęziach, jak litania.
Każdy poranek niósł w sobie echo słów, które usłyszał tamtego dnia. Nie prosiłem cię, byś był czysty. Prosiłem, byś kochał. Zrozumiał, że jego dawna samotność była ucieczką, a nie drogą. Bo Bóg nie mieszka w górach, ani w klasztorach, ani w kamieniu, ale w drugim człowieku, w spojrzeniu, w oddechu, w dłoni, która pomaga. Od tamtego czasu Anzelm często schodził do doliny, by uczyć dzieci czytać, pomagać przy żniwach, modlić się z ludźmi. Mówił niewiele, lecz gdy ktoś zapytał go, dlaczego wrócił, odpowiadał: bo cisza bez miłości staje się grobem. Wieczorami siadał przed chatą, trzymając w dłoni różaniec, który niegdyś należał do Marii. Czasem wydawało mu się, że słyszy jej głos w szumie wiatru. Spokojny, wolny od bólu. Wtedy uśmiechał się i modlił się za nią, nie słowami, lecz wdzięcznością. Pewnego dnia odwiedził go ksiądz Marek. Znalazł pustelnika w ogrodzie sadzącego młode drzewko jabłoni. Myślałem, że znów uciekłeś w samotność, zażartował młody kapłan. Anzelm spojrzał na niego i uśmiechnął się łagodnie. Nie. Teraz wiem, że nawet pustelnia może być miejscem spotkania, jeśli człowiek nosi w sobie pokój. Zeszli razem do doliny. Po drodze zatrzymali się na wzgórzu, z którego widać było kościół. Dzwony biły na wieczorną mszę. Anzelm zdjął czapkę, przeżegnał się i powiedział cicho. Długo myślałem, że Bóg mnie zostawił, ale to ja go zamknąłem w swoim milczeniu. Marek spojrzał na niego i odparł. Bóg nigdy nie odchodzi. Czeka, aż człowiek przestanie się bronić. Pustelnik skinął głową. Wiedział, że to prawda. Następnego ranka, gdy słońce wstało nad Tatrami, znaleziono brata Anzelma klęczącego przed krzyżem. Oczy miał zamknięte, a na ustach uśmiech. Na jego dłoni spoczywał zeszyt, otwarty na ostatniej stronie. Nie ma samotności w sercu, które kocha. Ludzie z doliny pochowali go na wzgórzu, pod drzewem, które sam zasadził. A gdy wiosną zakwitło po raz pierwszy, wśród białych płatków widziano drobną błyskotkę światła, jakby świeca zapalona przez samego Boga. Niektórzy mówili, że to cud, inni, że to tylko słońce. Ale ci, którzy znali Anzelma, wiedzieli, to była obecność. Czy to była kara, czy przebaczenie?